Cześć, po wielu rozmowach z wami, tutaj ze słuchaczami i tak dalej, którzy do mnie dzwonią, do mnie można zadzwonić, dochodzę do jednego wniosku, że ogrom tych problemów psychicznych tak naprawdę wynika zarówno z grzechu, jak i z poszukiwania prawdy nie tam, gdzie ona jest. Po prostu, nie? Człowiek już chce szukać prawdy i tak dalej i trafia, nie wiem, na przykład na jakiegoś jasnowidza, który mówi, że jest Boga i będzie mówił prawdę, nie? A z drugiej strony są też osoby, które są już na przykład niby nawrócone i tak dalej, ale cały czas mają problem z grzechem, nie? Wiecie, prawda jest jedna, jedyna i prawdą jest Jezus. Więc to już na ten temat koniec, kropka powiem. Nie ma innej prawdy poza Jezusem. Kto głosi fałszywą Ewangelię, ten jest od Antychrysta, za przeproszeniem, niech będzie przeklęty. Nie wiem, jest na przykład na internecie taki kanał Langusta na Palmie, nie? I tam jest ten pan Szustak i tak dalej. No i ten człowiek głosi fałszywą Ewangelię, nie? Jest takie nagranie tam jedno z nich, gdzie on mówi, że wiecie, no człowiek to dopiero po śmierci decyduje, czy chce przyjąć Boga, czy nie, bo jak umrzesz, nie, no to jak tam umrzesz, to jak zobaczysz miłość Boga, to na pewno tego Boga zaakceptujesz i go wybierzesz, nie? Ale to po śmierci możesz zrobić nawet, nie? I to jest na tym kanale głoszone i tak dalej, nie? Ja mówię, niech on, ten człowiek, pan Szustak, niech będzie przeklęty, nie? Dlaczego? Bo głosi fałszywą Ewangelię, bo to jest fałszywa Ewangelia. Tak jest napisane w liście do Galacjan, tak? I tak dalej, że kto głosi fałszywą Ewangelię, niech będzie przeklęty, jego przeklina. Autor listu do Galacjan też przeklina pana Szustaka i tak dalej. Po prostu niech ten człowiek będzie przeklęty, przykładowo. Więc mówię przykładowo, bo takich ludzi jest więcej, którzy głoszą fałszywą Ewangelię. Tak, głoszą fałszywą Ewangelię. To jest fałszywa Ewangelia. To nie jest Ewangelia Jezusa Chrystusa, to nie jest Ewangelia Królestwa Bożego. To nie jest to, co mówi Biblia, tak, że postanowiono człowiekowi raz umrzeć, a potem sąd, a nie, że potem możliwość akceptacji Jezusa Chrystusa albo nie, tylko sąd po prostu, nie? Za to, co się zrobiło na ziemi, nie? Czyli na ziemi się to przyjmuje Jezusa Chrystusa jako Zbawiciela. A druga sprawa to sprawa grzechów. Wiecie, ogromną wolność w grzechach, w zrozumieniu tego, o co chodzi z grzechami, jak być wolnym od grzechów, no daje czytanie Biblii takie trochę ze zrozumieniem, jak zwykle, ale i zrozumienie tego, kim był Jezus Chrystus, nie? Jezus Chrystus był Bogiem, ale był też człowiekiem. Jezus Chrystus zrezygnował z całej swojej boskości po to, żeby stać się człowiekiem. Na niego przyszły dokładnie te same kuszenia, co na każdego człowieka, na każdego na przykład też mężczyznę, nie? I tak dalej. Na każdego, no na każdego człowieka dosłownie, nie? Ja mówię mężczyzna, bo mężczyźni więcej mają tych pokuszeń na przykład seksualnych, nie? I wiem, że na Jezusa też przyszły te pokuszenia i On dał jemu opór, nie? Dał jemu opór, dał tym pokuszeniom opór.
I nie dał tym pokuszeniom opór jako Bóg, tylko jako człowiek, nie? Pozbył się całej swojej boskości. I to widać dokładnie w Biblii, że on się pozbył całej swojej boskości. Mamy na przykład scenę, gdzie Jan Chrzciciel umarł, a on nie wie, że Jan Chrzciciel umarł, nie? Po prostu nie wie. Nie ma tej wszechwiedzy boskiej, nie? Nie ma wszechwiedzy boskiej, dopiero ktoś mu powiedział i tak dalej, nie? Nie ma tej wszechwiedzy boskiej. On się modli do Boga, do Ojca, tak jak każdy z nas może się modlić, nie? Przez łaskę, obfitował w łaskę <coughs> i przez nią może się modlić do Ojca. Po prostu Syn jakby, Jezus jako Syn Boży, jako Bóg, jako mój Bóg teraz, nie? Ale zrezygnował z całej swojej boskości po to, żeby stać się człowiekiem. To jest tak, słuchajcie, jakby wyobraźcie sobie, że nie wiem, żyjesz w tej biedzie tutaj, żyjesz powiedzmy jako, nie wiem, kloszard czy gdzieś tam, nie? Żyjesz, masz totalną biedę i przychodzi do ciebie miliarder i on też chce żyć tak jak ty, nie? W tej biedzie, nie? I on wyrzuca te swoje wszystkie, nie wiem, złote karty i tak dalej, i tak dalej i nagle żyje na twoim poziomie ubóstwa, nie? To tak mniej więcej to się stało z Jezusem. On zrezygnował z całej swojej boskości, żeby stać się tacy jak my, nie? Więc stał się człowiekiem takim jak my, żył wśród nas, Emanuel, Bóg wśród nas, zrezygnował z całej swojej boskości i w tym wszystkim miał wszystkie te same pokusy, co na nas przyszły. I on dzięki łasce mógł tym pokusom dać opór. Doskonale to prezentuje ten przykład, jak Jezus chodził po wodzie. Czy na Jezusa nie działała grawitacja? Działała. Działała na Jezusa grawitacja. Po prostu, nie? No, był na ziemi, więc działała na niego grawitacja. Na każdego z nas działa grawitacja. Grzech jest jak taka grawitacja, która nas wciąga w dół. A grzech jest taka grawitacja, która nas wciąga w dół i jesteśmy trochę współcześnie okłamani, że temu nie da się dać oporu, nie? Temu nie da się dać oporu. Świetny przykład jest na tym filmie Sekielskich o tych księżach, pedofilach i tak dalej, nie? Gdzie tam jeden ksiądz mówi, no diabeł zwyciężył, diabeł zwyciężył, znowu zwycięstwo diabła, nie? Ten ksiądz już nie żyje, ale że to nie tak diabeł zwyciężył, więc i tak dalej. Nie, po prostu Biblia cały czas nam mówi, że mamy dać temu opór. I mało tego, dzięki zrozumieniu łaski, dzięki przyjęciu łaski i tak dalej, nie? Dzięki tej wiedzy, że jesteśmy zbawieni nie z uczynku i tak dalej, ale z łaski, za darmo, nie? Żeby się nikt nie chlubił, nie? Dzięki temu wszystkiemu, dzięki przyjęciu tej łaski, mamy tą siłę, żeby się oprzeć grzechowi. To jest niesamowite. Nie musimy już być... <clears throat> Grzech jest, mówię, jak taka grawitacja. Nie musimy być ciągnięci w dół. Nie musimy być ciągnięci w dół, że tak powiem, przez tą grawitację grzechu, ale mamy moc, możliwość temu, żeby dać temu opór.
Nie było człowieka bezgrzesznego. Wiem, że katolicyzm tutaj kłamie. Nawet czasami też jest takie zrozumienie wśród protestantów, że na przykład tutaj się Paweł mówi, że tam był doskonały wobec prawa, nie? Ale Paweł też nie mówi w innym miejscu, że ma problemy z grzechem, ma problemy z tą grawitacją grzechu, to mówi się do Rzymian. Ale wobec prawa być może był doskonały, tak? Tylko prawo nie uznaje, prawo nie zaostrza tego grzechu tak, jak Jezus zaostrzył, bo Jezus zaostrzył, jeśli byś patrzył na przykład na kobietę z pożądaniem, to już popełniasz grzech w sercu, nie? Więc tego prawo nie uznawało w ogóle. Prawo uznawało, mojżeszowe było takie troszkę bardziej takie zewnętrzne jakby, nie? Nie uznawało jakby wszystkiego. Jezus nam pokazał taką prawdziwość tego prawa, dogłębną, nie? Że to już chodzi o serce tak naprawdę, nie tylko o zewnętrzny ten. No i to już Paweł w listach do Rzymian pisze, że no, jeśli się daje temu pokusić, no to ma problem, bo jest w tej niewoli, nie? To jest ten problem. Okej. To jest ten problem, więc słuchajcie, więc tutaj jest jak z tym grzechem, słuchajcie, co idziemy dalej, nie? Jak się od niego uwolnić, nie? Po prostu przyjąć łaskę. Przyjąć łaskę, przyjąć to, że jesteśmy zbawieni z łaski. A, jeszcze, przepraszam, bo zgubiłem wątek, ale ten wątek jeszcze miał być o tej drugiej osobie, którą Kościół katolicki z kolei stwierdzi, że ona jest bez grzechu, to jest Miriam Maria. To jest też nieprawda. Ona też potrzebowała Zbawiciela, Miriam, mama Jezusa, też potrzebowała Zbawiciela. Ona nie jest bez grzechu. To, co Kościół katolicki próbuje wmówić i tak dalej, to nam próbuje wmówić, że ona była naszą współodkupicielką. To jest totalne kłamstwo, to jest demoniczne kłamstwo. Jeśli wierzysz, że ona jest twoją współodkupicielką i ona też cię odkupia, to przykro mi bardzo, ale to nie jest droga do nieba, nie? To nie jest droga do zbawienia, bo ona nie ma możliwości cię współodkupić, nie ma takiego prawa, nie ma takiej możliwości. <coughs> Jest to wplecony kult pogańskich bogiń, tak, królowych niebios z różnych miejsc świata, przygotowywany przez szatana od dawien dawna, <coughs> wplecony w synkretyzm religijny zwany katolicyzmem. Czy tam prawosławiem, czy czymś takim, nie? Ale to ona nie ma prawa, ta osoba nie była z grzechem, tak jak każdy inny człowiek, tak? Nie ma napisane, tylko Jezus był bez grzechu. Tylko Jezus był bez grzechu według Biblii, tak? Wedle tych oryginalnych pism tylko Jezus był bez grzechu i tylko On pokonał śmierć. Miriam nie pokonała śmierci, nie? Miriam potrzebowała Zbawiciela, tak jak każdy inny. Tak jak każdy inny potrzebowała Zbawiciela.
Więc nie ma tych, którzy sobie z grzechem jakoś inaczej poradzili niż z karą za grzech jakoś inaczej poradzili niż przez Jezusa Chrystusa. Bo każdy był grzeszny. Mówię, nawet ten Paweł, który pisał, że był doskonały w prawie, tak? Nawet on, jak przyszedł Jezus, to się okazało, że jednak nie był doskonały, bo jednak miał pokuszenie wewnętrzne. Ale w prawie, w sensie w uczynkach prawa jakby, nie? Mówi, że był bez skazy, nie? Ale też potrzebował Zbawiciela ze względu na te pokuszenia i tak dalej, nie? Więc każdy je miał. I Jezus je miał, te pokuszenia. Ale Jezus dał temu opór. I my teraz mamy dokładnie tą samą siłę. Jesteśmy często okłamywani, nie? No, psychologia nas kłamie, że nie tak łatwo się z grzechu wychodzi, że to są, że na przykład nałóg jakiegoś grzechu jest, będzie trwał latami i tak dalej. I to trwa, i trwa, i będzie powracać, i będziesz upadał w grzech. I cały czas taka mowa, nie? Taka mowa, że nie ma tej wolności. A ja wam powiem, jest inaczej. Jest wolność. Jest autentycznie wolność. Po prostu trzeba się modlić do Jezusa, trzeba prosić Jezusa o tą wolność i trzeba też dawać opór temu, nie? Dawać opór z tą łaską. Po prostu ja sobie mówię, jak ja walczyłem z różnymi grzechami, to nawet czasem walczę jeszcze, jak sobie coś uświadomię, że coś jest grzechem, nie? Dalej, no to tak naprawdę polega to przede wszystkim na tym, że cały czas sobie głoszę Ewangelię, Ewangelię łaski, Ewangelię Królestwa Bożego. Sobie sam, nie? Tak jak wam tutaj głoszę na kanale, tak sobie sam głoszę tą Ewangelię. To jest podstawowa sprawa. No i poza tym daję opór, nie? Daję opór. Mamy nie dawać przystępu grzechowi, nie? Przykładowo ten grzech, z którym mężczyźni często mają problem, czyli ta pornografia i tak dalej, nie? No sorry, ale jeśli ktoś na przykład będzie wchodził na strony pornograficzne, no to nie daje oporu, tak? No Jezus ci nie powstrzyma, nie weźmie ci Jezus, nie wiem, ręki i od tej klawiatury, że tak powiem, odsunie, tak? Jezus tego nie zrobi. To należy do ciebie, nie? Czy na przykład, nie wiem, walczysz z uzależnieniem, na przykład palenie papierosów, nie? No Jezus ci nie odstawi tej ręki na siłę, nie? Jezus może sprawić, że no, u mnie się tak często działo, że ja po prostu zapominałem o czymś. Nagle po prostu się budzę po kilku dniach, sobie myślę, wow, ja czegoś nie robię, jak to się dzieje, nie? Czy tam po tygodniu, ja czegoś od tygodnia nie robię, co się stało, nie? No prosiłem o wolność po prostu. Jezus takie jakieś zapomnienie mi dał, jakąś taką wolność, że tego nie potrzebowałem. Ale cały czas później pozostaje moja decyzja, nie? Czy ja chcę do tego wrócić, czy nie. Bo na przykład gdybym miał problem z paleniem papierosów, no to cały czas przecież każdego dnia mogę iść do sklepu, mogę sobie kupić papierosy i mogę zapalić, nie? I mogę znowu wpaść w nałóg, nie? Więc to jest cały czas moja wolność, nie? Jezus mi dał jakąś wolność od tego, zapomnienie, że tego nie muszę robić, nie? Ale jeżeli ja zdecyduję się to robić z powrotem, no to już jest mój problem znowu, nie? To już jest mój problem, mogę znowu pokutować od tego i znowu się opamiętywać, znowu prosić Jezusa o wolność i tak dalej. Mogę w kółko z tym jakby Walczyć, ale też jest moim zadaniem jest dać temu opór. Moim zadaniem jest przekształcenie myślenia, czyli ta metanoja, upamiętanie, pokuta, jak to jest powiedziane. To jest moim zadaniem, nie? Więc tak samo to jest twoim zadaniem. Jeśli chcesz mieć wolność od grzechów, to masz też pewne zadanie do zrobienia, pewne zadanie do wykonania, nie? Pewne zadanie do wykonania, po prostu dać opór, nie? Dać opór. Siły do tego oporu daje Bóg, nie? Mocą do tego oporu jest łaska. I w ten sposób, że tak powiem, no można duchowo chodzić po wodzie, przeciwstawić się tej grawitacji grzechu, nie? Da się. Autentycznie się da. Da się przeciwstawić tej grawitacji grzechu. Mówię o tym, bo wiem, że wiele z tych problemów psychicznych jest tak naprawdę spowodowane grzechami, nie? Spowodowane grzechami różnymi i przeróżnymi bajkami motywującymi grzechy, nie? Bo ja robię to, bo to, bo nie wiem, bo jestem samotny, bo coś tam, nie? Bo jest źle, bo ktoś znowu skrzyczał, bo znowu awantura, więc znowu muszę zapalić, nie? Czy coś tam, nie? To są tłumaczenia, na które no, Bóg nie patrzy. To są tłumaczenia psychologów, nie? Czy jakieś takie inne, współczesne, emocjonalne i tak dalej, ale to nie są tłumaczenia, na które Bóg jakkolwiek zwróci uwagę, nie? Dla Boga grzech jest grzechem, nie? Tam jest, że tak powiem, równo cięte jak żyletą, ja to mówię. No trzeba oddzielić ten grzech po prostu. Nie ma, wiecie, Jezus dobitnie mówi, nie? Więc jeśli na przykład patrzysz z pożądaniem, to wyrwij sobie oko, nie? Jezus nie mówi tu dosłownie, nie? Żeby wyrwać sobie oko, no bo to nie pomoże po prostu. Nie pomoże coś takiego, bo znam nawet ślepych, którzy mają problem z pożądaniem, nie? Więc <laughs> tak, ślepi też mają problem z pożądaniem kobiety, ślepi mężczyźni, więc wiem o tym. Więc też mają ten problem. Więc nie chodzi o wyrwanie oka, bo jak się wyrwiesz jedno oko, to potem jeszcze masz drugie oko, bo trzeba być drugie wyrwać, no ale mówię, że ślepi też mają ten problem, więc nie o to chodzi. Chodzi o radykalną postawę, jakby wewnętrznej zaprzestania tego po prostu, nie? Też mówię, też to należy do nas, to nie dzieje się, no nie spotkałem się z czymś takim, żeby się to działo magicznie. W sensie tak, że o ciach, buch, dostałem wolność, nie? Tak, z jednej strony dostaniesz wolność, tak, od Boga przez łaskę. Czasami mówię, mi się zdarzało, że dostawałem takie zapomnienie nagle, po jakimś czasie się orientowałem, że czegoś nie robię. Aha, fajnie, nie? Że jestem wolny od tego.
Ale z drugiej strony potem cały czas jest wybór, nie? I potem masz ten wybierać, tego nie robić, nie? Po prostu masz moc oparcia się temu, masz moc chodzenia, przeciwdziałania temu, tej grawitacji grzechu, nie? Masz ku temu moc po prostu, przez łaskę, nie? Jeśli w ogóle nie rozumiesz, co to łaska i tak dalej, no to czas, żebyś usłyszał Ewangelię. Dzisiaj jest dzień zbawienia, więc dzisiaj jest czas usłyszenia Ewangelii. Co to jest Ewangelia? Wiecie, to jest dobra nowina, Pismo, nie? W tłumaczeniu Nowy Testament, nie? Nowe Przymierze. W tłumaczeniu na polskie z greckiego to znaczyło dobra nowina, nie? Wiecie, ja w tym kraju się urodziłem, więc patrząc na Kościół, myśląc, że Kościół to jest dobra nowina, to się pukałem w głowę, nie? Co to dobrego, nie? Każą do kościoła chodzić, mówią o grzechach, nie? Co w tym dobrego, nie? Gdzie jakaś dobroć w tym? Ludzie, ludzie, ogarnijcie się, tu nie ma nic dobrego, nie? Fajnie, że jest Bóg, no spoko, no fajnie go, jeśli jest Bóg, jeśli istnieje, to fajnie go poznać, przynajmniej taka była moja droga, tak zrozumiałem, no to fajnie go poznać, nie? Ale co w tym dobrego, nie? Ja rozumiem, dobra, że jesteśmy grzeszni, więc mamy problem z grzechem i tak dalej, nie? Ale dlaczego to się nazywa dobre, nie? Dlaczego to się nazywa dobra nowina? Co w tym dobrego, nie? Długo, długo z tym pytaniem chodziłem. Tutaj dyskutuję z wami tu w komentarzach, no i wiem, że jest problem ze zrozumienia tej łaski i dobrej nowiny, bo sam z tym długo chodziłem przez lata, nie? Co znaczy, że to jest dobre? Co znaczy, że to jest dobre, nie? Gdzie tu jest dobre, nie? Jeśli po prostu mamy problem cały czas, nie możemy być wolni od tego na ziemi, nie? Co tu jest dobrego? Wiecie, u mnie się tak zadziało, na przykład kiedyś jak już zrozumiałem, że Bóg nie jest tylko w Kościele katolickim, tylko Bóg jest Bogiem po prostu. Wręcz przeciwnie, się potem okazało, że Bóg nie jest zamknięty w tabernakulum, a nie jest zamknięty w opłatku, zaczarowany, nie? Na przykład i wtedy pierwszy raz odważyłem się pójść do Kościoła luterańskiego, nie? I tam wszystkie pieśni, bo ja byłem od dziecka tłumiony tymi pieśniami katolickimi, tymi takimi ciężkimi melodiami, nie? A w Kościele luterańskim nagle, ewangelicko-augsburskim, nie? Nagle ta nuta tych pieśni jest radosna. Co myślę, coś tu jest nie tak. Czemu ta nuta tych pieśni jest radosna, nie? Czemu ta nuta w tym kościele, czemu oni się radują? Co to za powód do radości, nie? <coughs> Właśnie, co to za powód do radości był, nie? Jaki oni mają powód do radości? Czemu oni się radują w tym kościele? Ludzie, no, poszaleli czy co, nie? Dzisiaj też się raduję, więc wiem, o co chodzi, nie? Ale czemu oni się radują? Potem jeszcze długo trwało, zanim nie rozumiałem, czemu się radują, nie? Już uznałem, że Jezus jest moim Panem, spoko i tak dalej. Cały czas chodziłem w tej nieradości, aż kiedyś usłyszałem z krzesełka ławki szkolnej Tak, na takim krzesełku ławki szkolnej na Kościele Ulicznym w Warszawie była głoszona Ewangelia. I tam jedna osoba zacytowała list do Rzymian, nie? Zacytowała list do Rzymian, gdzie było to, że jesteśmy zbawieni z łaski, nie z uczynków, że nikt nie jest bez grzechu. Już nie pamiętam dokładnie, który cytat był, nie? Ale jest powiedziane, że jesteśmy zbawieni, nie? Od grzechów, nie? Jest powiedziane, że jesteśmy zbawieni od grzechów. Zbawieni od grzechów, nie? Zbawieni od kary, nie? Przez Jezusa Chrystusa, nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. I nagle zrozumiałem, że jestem wolny. Po prostu, nie? Nagle zrozumiałem to, że mówiłem, że Jezus jest moim Panem i Zbawicielem, nie? Że to jest dobra nowina. Bo ja nagle jestem wolny. Nagle jestem wolny od prawa, tak? Uczynków. Nagle nie muszę zasługiwać. Nagle w ogóle świat się zmienił, po prostu. Nagle byłem radosny. Wiecie, wtedy byłem z taką osobą i ja to próbowałem tej osobie wytłumaczyć, nie? Co się stało. Ja byłem po prostu tego dnia po prostu mega radosny, mega szczęśliwy, nie? Bo przyjąłem łaskę, przyjąłem Ewangelię. Już wiem, czemu to jest dobra nowina, nie? A ta osoba, ale o co ci chodzi? Ja nie rozumiem, o co ci chodzi? Ja sobie zdaję sprawę, że ktoś, kto słucha tego nawet po raz dziesiąty, setny i jeszcze nie rozumie, o co chodzi. Bo wychowaliśmy się w tym kraju, gdzie po prostu jesteśmy uczeni, że to nie jest, że wiara nie jest fajną, dobrą nowiną, nie? Ale tak, Ewangelia jest dobrą nowiną. Bóg nas zbawił, Bóg nas zbawił nawet od religii, tak? Tak, od religii Bóg nas zbawił, rozumiecie? Bóg, Stwórca świata, zbawił nas od religii, czyli od zasłaniania się przed Bogiem czymkolwiek. Jak Adam z Ewą stworzyli jedną z pierwszych religii, wtedy była stworzona jedna z pierwszych religii, bo Bóg przychodził, więc oni się zasłonili listkami, nie? Zasłonili się listkami, wzięli takie listki, porywali i pozasłaniali się, że tak powiem, tymi listkami, żeby ich nie było widać, nie? Przed Bogiem, nie? Wiecie, i to była pierwsza religia, to było takie zasłonięcie się. My się wychowaliśmy w kraju, gdzie mamy takie samo zasłonięcie się, mamy te rytuały, mamy takie rzeczy i się zasłaniamy po prostu przed Bogiem tymi rytuałami, pacierzami, nie wiem, tymi modlitwami na koralikach <coughs> i tymi rzeczami się po prostu zasłaniamy przed Bogiem, nie? Przychodzi Bóg, więc na kolana i 20 koralików trzeba zmówić, nie? Może 100, nie? Albo inna sprawa, nie? No przychodzi Bóg, więc trzeba się szybko wyspowiadać, trzeba coś tam i tak dalej, nie? Trzeba szybko, tam ktoś tam musi specjalnie namaszczony dać jakieś odkupienie, nie? Żeby nas Bóg nie ten. To jest cały czas to samo zasłanianie się listkami.
Biblia nam mówi zupełnie inaczej, że ty, za przeproszeniem, sami przychodzimy do Boga, nie? Sami przychodzimy do Boga. Popatrzcie, na przykład był Szymon Mag, nie? Szymon Mag był w Dziejach Apostolskich, nie? I zobaczcie, że on tam nie miał propozycji od tych apostołów, których widział. Chodź, my cię wyspowiadamy i tak dalej, damy ci odpuszczenie grzechów. Nie, ci apostołowie powiedzieli, idź do Boga, Boga proś, może ci wybaczy, nie? Po prostu, więc jeśli masz grzechy, idź do Boga, Boga proś, może ci wybaczy. Po prostu. Idź, proś Boga, może ci wybaczy. Bóg wybacza. Jeśli szczerze wyznajesz przed nim grzechy, Bóg wybacza, to wiemy, nie? Bóg ma też swoje warunki, nie? Bóg ma też swoje warunki. Warunkiem jest na przykład, żebyś wybaczył innym, tak jak ty masz wybaczone. To są też warunki pewne, nie? Takie warunki, one są do spełnienia. One są do spełnienia. Wiem, że mogą się wydawać czasami trudne, ale one są do spełnienia, te warunki. I to jest ta dobra nowina. To jest ta dobra nowina, że mamy tą wolność. Mamy wolność, bo Bóg nam wybaczył. Wyobraźcie sobie tą scenę z raju, kiedy oni zasłonili się listkami. Wyobraźcie sobie, że już nie musimy się zasłaniać tymi listkami. Po prostu możemy spojrzeć na Boga, możemy przyjąć obecność Bożą, możemy trwać w obecności Bożej, nie będąc zasłoniętymi tymi listkami. Bóg zna naszą prawdę, nie? Jak mu wyznajemy to, co nas gnębi, wyznajemy mu nasze wnętrze, to Bóg nas poznaje, nie? I tak samo my poznajemy Boga, który jest tym zbawieniem i dał nam tą łaskę. My poznajemy Jezusa Chrystusa, tak? Przez którego jesteśmy zbawieni. Tak samo my możemy Go poznać. Więc jak uzyskać zbawienie? Biblia mówi wprost. Uwierzyć, że Bóg wzbudził Jezusa z martwych, czyli że nad Jezusem nie ciążył sąd śmierci i On mógł pokonać śmierć, że Bóg wzbudził Go z martwych. I zacząć Go wyznawać jako swojego Pana w życiu, nie? Stać się Jego niewolnikiem, dosłownie, nie? Ja tu czasem z kimś z wami rozmawiam i często mówię, wiecie co, no wiesz co, to ty jesteś niewolnikiem, ty jesteś niewolnikiem grzechu, jesteś niewolnikiem tych wszystkich swoich, nie wiem, wymysłów, jakichś swoich religii i tak dalej. Biblia nam też mówi, że być niewolnikiem, ale Jezusa. Być niewolnikiem Jezusa, co to za niewolnictwo? Strasznie brzmi. Niewolnikiem ja mam być, nie, ja mam teraz Jemu służyć. Przede wszystkim niewolnictwo zaczyna się od fundamentu, czyli od przyjęcia łaski. Przyjęcie łaski to jest fundament tego domu, na którym budujemy, nie? Tutaj się od razu zaraz zaczyna mowa o uczynkach. Zaczyna się mowa o uczynkach, bo gdzie? No to przecież to ja nie muszę, to jak, skąd będzie dobro na ziemi? Kto będzie robił te dobre uczynki na ziemi, skoro tu mamy łaskę za darmo, bez żadnych uczynków i tak dalej? Tak. Ta łaska za darmo to jest jakiś fundament domu. Wyobraź sobie, że budujesz dom i zaczynasz od fundamentów. Po prostu dom się zaczyna od fundamentu. Trzeba wylać fundament. No i ten fundament to jest łaska.
I teraz dopiero jest czas na dobre uczynki, bo do dobrych uczynków człowiek jest stworzony z natury i to jest do dobrych uczynków. Dobre uczynki nie służą do zasługiwania na cokolwiek, nie? I jak już założysz, przyjmiesz Ewangelię dobrej nowiny, przyjmiesz, że to jest dobra nowina, że jesteś zbawiony z łaski, czyli masz ten fundament, nie? Jest kolejne pytanie, które często się pojawia właśnie tutaj w komentarzach i w takich rozmowach z katolikami, nie? Co z dobrymi uczynkami, nie? Więc jak już mamy ten fundament zbudowany z łaski, tak teraz dom wymaga, wiesz, drzwi, okien, dachu i tak dalej. I to są te dobre uczynki. Ale zbawienie mamy na fundamencie. Na fundamencie łaski jesteśmy zbawieni. I na tym fundamencie nie robi się nic innego później, tylko dobre uczynki. Ale one już nie służą. Te dobre uczynki nie służą nijak do zbawienia. Do nich jesteśmy po prostu stworzeni. Łaska daje nam to, że możemy zacząć usługiwać innym. Możemy, nie wiem, na przykład jest w Biblii na przykład mowa o tym bogaczu, nie? Który młody, bogaty chłopak przyszedł do Jezusa, nie? I tak dalej. Jezus powiedział, że musisz wszystko rozdać. Nie powiedział Jezus tego każdemu, że musi wszystko rozdać. To nie jest żaden warunek, że trzeba wszystko rozdać. Ale ten człowiek wierzył w jakąś ułudę bogactwa. Pieniądze były jego panem najprawdopodobniej, nie? I on miał taki problem. Możliwe, że poszedł, wszystko rozdał i wrócił do Jezusa, nie? Więc tam nie ma mowy, że to jest jakiś zły człowiek, nie? Ale możliwe, że to zrobił, co Jezus mu powiedział. Ale po prostu ten człowiek, nie wiem, no nie mógł tymi pieniędzmi na początku zacząć budować z tego domu, bo on nie miał tego fundamentu. On miał fundament w przestrzeganiu prawa, które mu tam błogosławiło pieniędzmi i tak dalej. To był jego fundament, nie? I to był jego problem, nie? To był jego problem. Każdy ma inny problem, nie? Każdy ma inny problem. Każdy gdzieś tam ma innego tego Pana, zanim przyzna Jezusa za swojego Pana i Zbawiciela, zanim przejdzie pod to niewolnictwo Chrystusowe. Ten bogaty miał problem z przejściem potem, czyli zrozumieniem tego fundamentu, nie? Że to nie prawo go zbawi, tak? Nie prawo go zbawi, nie błogosławieństwo go zbawiło, nie to błogosławieństwo finansowe, nie? Które on miał, nie to jest droga po prostu, nie? Nie jest drogą też żadne inne, że tak powiem, żadna inna uczynkowość nie jest drogą. Budujemy na fundamencie Chrystusowym, czyli fundamencie łaski. Tak jest napisane, że jest kamieniem węgielnym. Kamieniem węgielnym, czyli węgło, od kamienia węgielnego to jest taki kamień, którego, że tak powiem, przyjmuje się, zaczyna się budowę domu, nie? Zaczyna się budowę domu i tam wszystkie miary się od tego bierze i tak dalej, nie? Więc Jezus jest tym, od czego się zaczyna budowę domu. Jest tym, od czego się zaczyna tą całą miarę wszystkiego. Nie jest tym czymś wiedza, nie jest tym czymś ludzka mądrość. Ludzka mądrość jest za przeproszeniem do niczego nas nie doprowadziła, nie doprowadziła nas do zbawienia.
Nic nas nie doprowadzi do zbawienia, tylko Jezus Chrystus. I od tego fundamentu się zaczyna. I teraz jest czas na dobre uczynki dopiero, nie? Jak już masz fundament łaski, przyjąłeś, nie? To teraz możesz budować tutaj. Wow, w darach Ducha Świętego. Na przykład masz dar, nie wiem, dar mądrości, tłumaczenia, dar, nie wiem, co tam jest, różne dary są, nie? Dar proroctwa i tak dalej. Dar napominania, że robisz to w ten sposób, że ludzie się na pewno napominają, a nie obrażają do końca na ciebie, nie? I tak dalej. No różne można mieć dary, tam w Biblii są, nie? I dopiero teraz na tych darach, czy robi się te dobre uczynki i buduje się dom. Ale fundament jest Ewangelia. Fundament jest cały czas Ewangelia. Jest dobra nowina, która nam daje wolność od grzechu, o czym dzisiaj zacząłem. I wolność tak naprawdę od grzechu i też wolność, dla mnie to też była wolność od dobrych uczynków po prostu, nie? Bo u mnie cały czas było takie chęć zasługiwania się. Czy chęć zasługiwania się. Po prostu wierzyłem w tą fałszywą miłość, nie? W fałszywą miłość, taką empatię i tak dalej, nie? Która tutaj świat humanistyczny bardzo nam reprezentuje. Dla mnie to też ta dobra nowina jest wolność od tego, nie? I dopiero na tym fundamencie się coś buduje. <clears throat> Okej, trzymajcie się. Mam nadzieję, że to jest takie nagranie, słuchajcie, a propos tych komentarzy i rozmów ostatnich, nie? Które mam z wami, więc tutaj te tematy wszystkie mam nadzieję, że poruszyłem, o których rozmawialiśmy, które komentowaliście. I tak, że tak powiem, wkręciłem w jedno. Miłego dnia wam życzę. Trzymajcie się, hej, pa.